Do przodu, naciągamy i sobie z tego rusz tak szurając, polecimy sobie tę prostą całą. trzy trzydzieści. Tak, na spokojnie, żebyś się nastrajał, niczego nie zmieniamy i wchodzimy sobie na to tempo trzy trzydzieści, nawet trzy dwadzieścia ten kawałek. Gdzie trzy dziesięć weszło. I tak se trzymaj. Jest trzy dziesięć, to jest trzy zero. I tylko dojeb w glebę, nie? Bez pośpiechu, rozpędzasz się. Mamy cztery zero. Powolutku przyspieszamy, żebyś czuł coraz większe przeciążenie. Okej, luź. I o to chodzi. Bardzo mocne było teraz. trzy czterdzieści pięć. Nalajcie do was luźnego ciała w nogę. Jak to czujesz?
Pierwszy raz było bardziej.
Za pierwszym razem było bardziej, no, czyli tkanka jest skatowana, nie? Mamy już dosyć.
Teraz już było czuć, że się tak trochę rozluźniłem, ale jeszcze było to.
Dobra. Odpocznij. Dobra. Mam to. Kamerka jest ustabilizowana? Jest. Powolutku ruszamy sobie, jedziemy na cztery zero, żebyś sobie z tego szurania wszedł. I spróbuj utrzymać szuranie nawet przy cztery zero, żeby było takie tąpnięcie w, szach, w czachę od tego. To jest cztery zero i spokojnie se trzymaj, żeby się nastrajać. Wyluzować się, nastrajać, puścić tę nogę i z luźnego ciała spadasz na nogę. Mega dojebanie w girę, jest overstriding, jest hamowanko, jest szarpnięcie tkankami, zblokowanie i tak se trzymaj. Ja mam trzy czterdzieści pięć. Tak trzymaj, to weszło na trzy dwadzieścia. Nie przyspieszaj, nie więcej, bo tu masz kontrolę. Jest atak miednicą i spróbuj bardziej zaatakować barkami, klatą, żebyś poczuł na nodze większy ciężar. I teraz jest luz, tak, dokładnie to. I nie biegnij szybciej, jest trzy dziesięć, nie biegnij szybciej.
Bardzo dobra praca jest. Kompletny luz, wyciszenie. Między trzy dziesięć a trzy dwadzieścia tak se trzymamy. Tutaj w lewo. I idziesz, luz. Teraz masz utrudnienie, cały czas tak samo trzymasz, niczego nie zmieniasz. Jedziemy slalomy. Cały czas jest tempo trzy dwadzieścia. Dowolenie, puszczenie z luźnej nogi, atakujesz barkiem i atakujesz, i atakujesz miednicą, żeby się wcisnąć. I cały czas jest trzy dwadzieścia. Bardzo dobra robota. Więcej nie będziemy przyspieszać, tak zostaniemy sobie na tym cztery zero, nawet, nawet wolniej, ale żeby sobie podobijać jeszcze tkankę, żebyś jutro nie mógł wstać. <laughs>
Teraz już.
Jest przemielona tkanka, jest zmęczona, trzeba odpoczynku i myślę, że za dwa dni będzie już lepiej. Dobra. Koniec.